Hej, jestem Weronika i witam Was na moim kanale. Jest 6 grudnia, Mikołajki i pomyślałam, że to jest idealny moment, żeby rozpocząć świąteczny filmik, bo to jest taki dzień, kiedy już naprawdę ten sezon świąteczny się zaczyna. Dla niektórych się już zaczął dawno, bo wiem, że jarmark świąteczny w Gdańsku się zaczął chyba 18 listopada, to już było ponad 2 tygodnie temu. Ale dla mnie to wszystko się zaczyna teraz. Dzisiaj przez cały dzień w szkole w Radiowęźle leciały świąteczne piosenki i niektórzy się nawet przybrali w takie świąteczne sweterki, założyli czapki Mikołaja. Nie wiem, czy to słychać, ale mam strasznie zatkany nos i w tym momencie już ledwo mówię. Rano jeszcze wszystko było ok, ale w szkole mi się zaczęło pogarszać i teraz już mam cały zatkany nos. Latam z chusteczkami przez cały czas, co jest nieco denerwujące. Ja nie mogę się teraz rozchorować, bo za tydzień mam występy, gramy z moim zespołem tanecznym spektakle, taki dwugodzinny spektakl, do którego ćwiczyliśmy od 3 miesięcy, więc nie mogę być chora. Zaraz chyba sobie zrobię herbatę z imbirem i z miodem, może ona mi trochę pomoże. Dostałam dzisiaj prezent z okazji Mikołajek. Jest to taka piżama czerwona w kratę. Ja ją widziałam w H&M już rok temu i bardzo mi się spodobała wtedy, ale to było jakoś pod koniec sezonu świątecznego i już nie było nawet rozmiarów, więc no nie kupiłam jej. A ostatnio jak z mamą byłyśmy właśnie w H&M, to widziałam, że się znowu pojawiła, także się bardzo ucieszyłam i ją dostałam dzisiaj. I jeszcze mam takiego czekoladowego Mikołaja. Jest z mlecznej czekolady i dobrze, bo ja bardzo nie lubię gorzkiej czekolady, nie jestem w stanie jej przełknąć, tylko taka słodka mleczna. Mam już przyniesione świąteczne dekoracje do pokoju, także myślę, że je teraz porozkładam, bo to jest już ten czas. Na razie te lampki się nie świecą, bo baterie już nie działają, ale wymienię je i wtedy będzie wszystko pięknie. To jest pudełko z moimi dekoracjami. Przez te lata już się ich trochę uzbierało. To jest moja choinka i muszę ją postawić. Pamiętam, że gdzieś tutaj chowałam też na nie bombki, ale nie wiem, gdzie do końca są. Kamienie, żeby ta choinka jakoś stała. Taki domek świecący, kula śnieżna. Tylko tutaj się niestety zrobił taki bąbelek już dawno temu i no nie dam rady tego usunąć. Świece, kolejny domek i tutaj są bombki i lampki na choinkę, jak mówiłam.
Już skończyłam z tym dekorowaniem i myślę, że wyszło bardzo ładnie. Nie różni się to absolutnie niczym od zeszłego roku, a rok temu już nagrywałam filmik cały, jak dekoruję swój pokój. W ogóle tych vlogmasów rok temu nagrałam dosyć sporo, a w tym roku raczej tak nie będzie. Teraz mam niestety inne rzeczy na głowie, druga klasa i jeszcze te tańce, to naprawdę jest dużo tego. Pokażę Wam kalendarz adwentowy na ten rok. To nie jest tylko mój, w sumie jakby cały nasz rodzinny, bo to jest kalendarz ze świeczkami. To jest z Yankee Candle. Te świeczki tak cudownie pachną. Mamy też w domu chyba jakąś taką dużą i uwielbiam ten zapach. A tutaj są takie malutkie. Otworzę teraz szóstkę. Mam zatkany nos, ale jeszcze czuję zapachy. To jest dobry pomysł, bo przez 24 dni do świąt możecie mieć codziennie inną świeczkę, a nawet myślę, że na trochę dłużej, no bo bez przesady nie trzeba całej wypalić na raz. Wybraliśmy choinkę i jak tu byliśmy rok temu, to one wszystkie były o połowę mniejsze, a teraz strasznie urosły, więc będzie trzeba ją mocno obciąć, ale i tak będzie taka pokaźna choinka. Jest wtorek, minął tydzień i wreszcie mam czas, żeby się do Was odezwać, bo przez ostatni tydzień miałam urwanie głowy. Tak jak we wtorek wieczorem Wam mówiłam, że się słabo czuję, to rano już byłam chora, miałam taki katar i się tragicznie czułam, więc nie poszłam do szkoły. Zrobiłam taki dzień wolny sobie, żeby się doprowadzić do porządku. Większość dnia leżałam w łóżku i szybko wyzdrowiałam, bo u mnie takie przeziębienie nie trwa dłużej niż 2 dni. W czwartek już było wszystko ok. I zaczęły się już takie intensywne próby do występu, który mam w piątek, więc za 3 dni mamy próby codziennie po 3-4 godziny. Jutro już jest pierwsza taka próba generalna, że zrobimy przelot całego spektaklu w kostiumach, z przebiórkami, ze wszystkim. Jest to trochę stresujące, bo jednak na występie będzie publiczność i jak się pomylę, to wszyscy będą to widzieć, więc nie mogę się pomylić. Ale raczej będzie dobrze, bo w końcu znam wszystkie układy, poza tym jesteśmy w zespole, w grupie, jest raźniej, nie występuję tam sama, ale chcę, żeby już było po wszystkim, bo jestem przemęczona, chcę się wreszcie wyspać i już bardziej poczuć te święta, a nie skupiać się na występie. W międzyczasie pojechaliśmy po choinkę. Jeździmy w to samo miejsce od kilku lat, ale teraz te choinki są o wiele większe niż wcześniej i tak jak zawsze one się namieściły w salonie bez jakiegoś większego przycinania, to w tym roku musieliśmy ją obciąć o połowę, potem jeszcze i tak przycinać gałęzie i okazało się, że ona jest trochę nierówna, bo jak się siedzi, to z jednej strony Jest taka bardziej wystająca, a z drugiej jest taka płaska i to wygląda trochę niesymetrycznie. Ale jest już przystrojona i teraz może jest trochę lepiej. Jestem już po występach. To były 3 bardzo intensywne dni spędzone na sali, na próbach, a potem na występie. Fajnie było, wszystko się udało i wyszło tak, jak miało wyjść. Dzisiaj byłam w szkole ostatni raz w tym roku, ostatnie lekcje już w 2022 i też mnie to cieszy, że już więcej lekcji nie będzie. Jutro tylko idę do szkoły na wigilię klasową, ale to pewnie potrwa do 2 godzin, nie dłużej. Zgłosiłam się nawet, żeby zrobić ciasto i upiekłam takie ciasteczka z nadzieniem sernikowym w środku. To są jedne z najlepszych ciastek, jakie jadłam, więc na pewno Wam podlinkuję przepis. Jutro się zapowiada dobry dzień, bo oprócz tej wigilii klasowej jadę do Gdańska na jarmark świąteczny i chcemy też podjechać na wystawę obrazów Van Gogha, bo w Gdańsku teraz jest, więc to będzie też fajna rzecz. Widziałam, że to było w innych dużych miastach za granicą, a teraz jest też w Gdańsku, także koniecznie chcę to zobaczyć. Dziś jest Wigilia, to Dzień, na który wszyscy czekali. Niedługo przyjdą goście, a konkretniej moi dziadkowie i usiądziemy już do wigilijnego stołu, zjemy pierogi, na co też bardzo czekałam. Jestem gotowa, ubrałam koszulę i spróbowałam wyprostować włosy. Nigdy tego wcześniej nie robiłam sama, zawsze pomagała mi w tym mama, ale uznałam, że muszę się wreszcie nauczyć, więc spróbowałam. Trochę ciężko mi sięgnąć tam z tyłu, ale myślę, że z czasem się nauczę. Praktyka czyni mistrza. Myślę, że przedwczorajsza wigilia klasowa była udana, było bardzo miło i tym razem nie było takiego chaosu jak w zeszłym roku, bo wtedy w pierwszej klasie było normalnie mandarynki latały po ścianach i to było straszne, ale teraz było lepiej. Dostałam taki kubek, bo robiliśmy sobie prezenty. Ja mojemu koledze kupiłam skarpetki, jakieś słodycze i długopis, a no dostałam kubeczek świąteczny. Podoba mi się, że jest wysoki, bo więcej mi się tam zmieści kawy czy herbaty. Jestem ciekawa, co dostanę teraz pod choinkę, bo pewnie za jakieś 2 godziny już będę odpakowywać prezenty. Chyba w takim samym stopniu lubię dawać, jak i otrzymywać prezenty. Ja oczywiście też mam dla rodziców i dla dziadków coś przygotowane. Wczoraj to popakowałam z moim bratem i leży pod choinką. To są takie miłe chwile. Nie wiem, kiedy wstawię ten filmik, ale chciałabym Wam życzyć wesołych świąt, miłego czasu właśnie z rodziną, żebyście odpoczęli i się nie przejmowali szkołą, obowiązkami, żeby to był taki naprawdę mile spędzony czas. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia.